Siemano geoguesserowe świry, witam was w kolejnym odcinku z GeoGuessera na tym kanale. My już sobie będziemy przechodzili do pierwszej gry, mierzymy się tutaj z przeciwnikiem z Niemiec, z jakimś minecraftowym świrem, e, a ja już miałem tą lokację, wiecie, i to była Skandynawia na sto procent, albo bynajmniej widziałem tą lokację. Gdzieś już mi się zdarzyło ją widzieć. To była Skandynawia, nie wiem czy nie Finlandia przez przypadek, bo żadnej jakiejś poświaty na rejestracji nie ma. Strzelamy w Finlandię, dajemy sobie gdzieś tutaj, w razie czego też blisko Szwecji, Norwegia to to raczej nie będzie, przeciwnik odpowiada Litwę, no i to była Finlandia, ale przeciwnik jest bliżej, bo byliśmy bardziej na południu. To jest takie śmieszne dosyć w GeoGuessrze, że przeciwnik odpowiada źle, tak naprawdę kraj, a jest bliżej niż my. A teraz będziemy się znajdowali. Gdzieś, gdzie chyba jedzie za nami follow car Toyoty, chociaż nie mam takiej pewności. Ruch jest jakby prawostronny, to chyba nie jest Kenia. W Kenii mielibyśmy Snorlocka w samochodzie, tak? Chyba to się nazywa tutaj ta rura wydechowa, której nie widzimy. Ale jeśli to nie Kenia, czy to mogłaby być Nigeria? Bo wiem, że w Nigerii też za nami taki samochód może jeździć. Niestety słońca za bardzo nie widzimy, żeby sobie ocenić. Spróbujmy z tą Nigerią, w razie czego odpaść nie odpadniemy, to jest dopiero druga runda. Przeciwnik poszedł w Kenię i to była Nigeria, bardzo ładnie. Więc widzicie, tak jak mówiłem, trzeba patrzeć na rurę i samochody zawsze różnie mogą wyglądać, a teraz troszkę inaczej, tu się zmieniło, znowu jakieś nowości geoguesserowe. Cały czas coś się dzieje w tym GeoGuessrze, bardzo dobrze, że rozwijają swoją grę, chociaż nie bardzo dobrze, bo mi ranga spadła, bo mam wrażenie, że są mocniejsi przeciwnicy. Dobra, ruch lewostronny. Ja bym powiedział, że to jakaś Tajlandia na pierwszy rzut oka. Czy widzimy coś na samochodzie? Za bardzo nie, tutaj też nie. Czy te znaki, znaczy słupy jakieś charakterystyczne? Chyba nie, więc odpowiedzmy sobie Tajlandię gdzieś w środek, gesujemy. Przeciwnik poszedł w Malezję i przeciwnik bardzo dobrze poszedł w Malezję, więc tym razem on zdobywa punkty, ale cały czas mamy delikatną przewagę. Ej, nie mogę teraz obracać przeciwnikami tutaj w menu, jak czekam. A teraz mamy tak, ruch prawostronny, mamy jakieś pachołki i te pachołki tak nie za bardzo mi się kojarzą. On już odpowiada, bardzo szybko odpowiada, nie daje zbytnio czasu do namysłu. No to na pewno będzie Europa, dwudziesty rok zdjęcia. Nie wiem, jakieś Cze- Czechy mają inne słupki w sumie, nie wiem, Austria, może Węgry. Nie wiem, dajmy Węgry blisko Słowacji, więc w razie czego będziemy do Słowacji mieli niedaleko. On poszedł w Słowację i y, on zdobywa więcej punktów, pomimo że to my mieliśmy znowu poprawną odpowiedź. I widzicie, znowu jest to, o czym mówiłem na początku. Inny kraj, on daje zły, my dobry, a i tak tracimy. Dobra, i teraz bardzo podobny słupek do tego, co był w poprzedniej rundzie. Tutaj nie widzę, a w drugą stronę, czy mamy jakiś? No nie, tak, tutaj też jest biały, czyli co znowu by to były Węgry, tak patrząc po słupkach. dwudziesty, który rok zdjęcia widzimy? Nie widzimy, znikło mi. Teraz widzę, dwudziesty pierwszy, jak się nie mylę. Nie wiem, spróbujmy jeszcze raz z tymi Węgrami. Znowu gdzieś tutaj sobie zagesujmy, zobaczymy.
On znowu poszedł w Węgry, znaczy on tym razem poszedł w Węgry, no i tym razem on był znowu bliżej, ale miał dobry kraj, więc możemy stracić punkt. W taki sposób mnie to nie boli. Winny delikatnie tak. Teraz ja bym powiedział, że to jest niska kamera, czy nie? Na S słońce. E, Holm, oj, nie przeczytam tego. To, to jest dosyć ciężkie, dosyć ciężkawe. Mm, Ja bym powiedział chyba Skandynawia. Przez chwilę myślałem o Szwajcarii. dwudziesty drugi rok zdjęć. Jaki tu jest język? Taxi, ambulance. Okej, tak, to będzie Skandynawia. I ja bym powiedział, że to, czy to mogłaby być na przykład Norwegia? Spróbujmy tak odpowiedzieć. Przeciwnik też odpowiedział Norwegię i znowu był bliżej. Okej. Ładnie odpowiedział na fiordach. My poszliśmy bardziej w tam kontynent, nie w kraj, bardziej w głębiej, ale dużo punktów na szczęście nie tracimy, chociaż jak będziemy tak cały czas tracili, no to raczej przegramy. E, Teraz tak, jakby niebieski samochód, tutaj jakiś mostek jest. Który rok zdjęcia? dwudziesty drugi. Gdzie my mamy słońce? Słońce mamy na S, czyli bylibyśmy na północnej półkuli, bo ja przez chwilę myślałem o Ameryce Południowej, nie wiem dlaczego, no ale nie, no słońce nam to y, eliminuje. Ja nie wiem, ja bym powiedział, że to jest jakiś kraj typu Rumunia, Węgry, może Bułgaria ewentualnie, nie wiem, strzelmy sobie gdzieś tu w Rumunię. Zobaczymy też, co przeciwnik wymyśli. Okej, to była Bułgaria, przeciwnik poszedł w Turcję, więc bardzo ładnie zdobywamy punkty. I cały czas jesteśmy dosyć blisko, więc nawet nie najgorzej nam dzisiaj idzie, bym powiedział. I runda następna. I teraz tak, biała rejestracja. Czy ten samochód jedzie po lewej stronie? I tamte też jadą po lewej. Okej, szkoda, że nie widzimy nigdzie tyłu, bo nie wiem, czy tam jest żółta, czy nie. Dobra, dajmy Wielką Brytanię. Gdzie ona jest? Szybko tutaj. Dobra, tu gdzieś damy. W razie czego niedaleko Irlandii jesteśmy, bo tak trochę o Irlandii też pomyślałem, ale nie. Okej, byliśmy po prostu bardziej na północy i przeciwnikowi zostaje trzydzieści trzy punkty, więc jeszcze może z nami wygrać, więc jeszcze nic nie jest przesądzone. A teraz będziemy w, prawdopodobnie we Francji, tak patrząc tutaj po znaku, po języku, którym się na nim znajduje. E, I w tej Francji ja bym powiedział, że dajmy sobie gdzieś bliżej Paryża, no co prawda Paryż to na pewno nie będzie, ale mam nadzieję, że to nie będzie południe. No nie, nie było to na szczęście południe, więc bardzo ładnie, że poszliśmy w tą bardziej północną część Francji. Oczywiście przeciwnikowi dajemy G G, no i udaje się wygrać. To ostatnio jest rzadkość, żeby wygrać pierwszą grę na odcinku. Ale od razu sobie przechodzimy do drugiej, zaraz się widzimy. No i ja już was witam z gry numer dwa. Znowu mierzymy się chyba z tym samym przeciwnikiem, na pewno w tym samym stroju. E, I tak, tutaj mamy język i czy to byłaby Sri Lanka? On też mi trochę do tajlandzkiego by pasował, ale chyba bardziej do Sri Lanki mi się wydaje. Więc tak sobie odpowiedzmy w tą Sri Lankę, zobaczymy, czy mamy rację, czy nie. Dajmy środek.
Przeciwnik poszedł w Tajlandię, no i niestety to była Tajlandia tym razem, więc tracimy trzy tysiące punktów na start. Ale jak się nie mylę, to w poprzedniej rundzie było bardzo podobnie, że straciliśmy punkty na start, więc spokojnie, jak na wojnie, hehe. A teraz ja bym powiedział, że znajdujemy się w Tajwanie, bo mamy do ziemi te tutaj yy, taśmy na słupach. E, więc strzelmy sobie w Tajwan, może bardziej południe, bo nie wydaje mi się, żeby to była ta północ taka bardziej nowoczesna. A jednak to była północ, ta bardziej nowoczesna, bliżej stolicy, ale przeciwnik był bardzo blisko do nas, zresztą Tajwan to mała wyspa, więc jak już się na niej jest i oboje odpowiemy poprawnie, to ciężko zdobyć jakieś punkty. A teraz byśmy byli na Kela jakaś. Czy tu coś widzimy? D W O? No nie za bardzo. Dziwnie, dziwnie. Czy to będzie nie jakieś Filipiny przez przypadek? Spróbujmy sobie tak odpowiedzieć, że znajdujemy się na Filipinach. Przeciwnik odpowiedział tak samo. No i byliśmy troszeczkę bardziej na południu, więc punktów tracimy aż sto pięćdziesiąt. Znaczy stracimy, co ja gadam, zyskujemy sto pięćdziesiąt punktów. E, a teraz widzimy, co to jest i A, nie wiem, e, ale pasowałoby mi to do Indii wszystko, co widzimy. I tutaj również w sumie ten język by nam pasował. Kamera też jest brzydka, bo tak jeszcze myślę, czy nie Bangladesz, ale raczej nie, tylko ruch taki trochę nielewostronny. Więc z tym mam mały problem, ale tak jeszcze raz patrzę na ten język. No nie, bo jakby to była Sri Lanka, mielibyśmy żółte rejestracje. Tu mamy, ale to jest hinduski samochód Tata, on się nazywa, więc prawdopodobnie będziemy w Indiach. Ja bym powiedział, że to są bardziej południowe Indie. Gdzieś tu sobie strzelimy, bo na północy chyba bardziej mi się wydaje, że jest ten język pod kreską i bardzo ładnie, zobaczcie. Jesteśmy dużo bliżej niż przeciwnik, więc warto było za, mm, zaryzykować, że spróbowaliśmy coś innego. Chociaż w niejednym odcinku mówiłem, że nie warto, ale tu było warto. Teraz słońce na S, czyli będziemy na północnej półkuli. Mamy troszkę wiatraków. Mi, dla mnie to ma taki troszkę niemiecki vibe, ale rok zdjęć nam nie pasuje do Niemiec. Tutaj jakiś popisany pociąg. Yy, czy tam coś widzimy? Tutaj taka trochę Holandia, ja bym powiedział. Więc może Holandia, może Belgia. Strzelmy sobie gdzieś blisko, tak w Holandii na przykład. Tutaj bardziej północnej, blisko Belgii, w razie czego przeciwnik poszedł w Wielką Brytanię. No i to była Belgia niestety. Więc mogliśmy pójść w Belgię, ale byliśmy w kraju sąsiednim, dużo bliżej też niż przeciwnik. Przeciwnik poszedł w Wielką Brytanię, tak jak widzicie. A my już idziemy do rundy kolejnej i w niej czyżbyśmy mieli lewostronny ruch, białe pasy na drodze. Tutaj Mikołaj, okej, czyli tu musi być jakiś ciepły kraj, patrząc, że tu mamy świąteczne ozdoby, a jest tak ciepło. I czy tu mamy słońce na N? Mamy słońce na N, więc to mogłaby być Australia na przykład. Nie wiem, zaraz się przekonamy.
Przeciwnik też poszedł w razie czego w Australię. Okej, no i to była dobra odpowiedź. Przeciwnik co prawda troszkę bliżej, ale jeszcze zostajemy w grze. Mamy dwa tysiące punktów, on ponad trzy, więc taki można powiedzieć zacięty pojedynek. I tutaj widzimy na samochodzie żółtą rejestrację. Dla mnie ta kamera wydaje się dosyć niska. E, dwudziesty drugi rok zdjęć, czy tam trzeci. I czy to mogłaby być Japonia na przykład? Mogłaby chyba być. Wydaje mi się, że tu jest ta tabliczka taka japońska. Jeszcze tu gdzieś rzucę okiem. Tu jakiś chyba azjatycki samochód, ale no co do tego nie jestem pewny. Chyba spróbujemy sobie odpowiedzieć w tą Japonię. Jeszcze tak patrzę, no tu też jest jakby tabliczka. Chociaż teraz nie jestem co do ruchu do końca przekonany, bo jeszcze myślę o Korei. Ale kamera jest dosyć nisko. Ja strzelę sobie w Japonię. Tak gdzieś tutaj. Zgesujemy, zobaczymy, czy mamy rację, czy nie. Przeciwnik poszedł w Amerykę Południową. <laughs> Haha, patrzcie na to, no szefito po prostu. Teraz możecie napisać w komentarzu: hej Adrian, gratulujemy ci, że wygrałeś i byłeś tak blisko. E, a jak już napiszecie ten komentarz, to zostawcie też łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Ja wam bardzo chciałem podziękować za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w następnych odcinkach na tym kanale. Trzymajcie się gorąco, cześć!